Myśl jak Twój klient. Wejdź w buty swojego klienta. Staraj się zrozumieć jego sytuację. To hasła pojawiane jak mantra na większości szkoleń sprzedażowych. A jednocześnie bardzo często bagatelizowane przez sprzedawców, bardzo często niewykorzystywane w codziennej pracy z klientem. Człowiek, który wiele lat temu uczył mnie sprzedaży, Amerykanin, zawsze mówił: Wojtek, zadaj sobie pytanie. What keeps your customers' eye open at night? Co im spędza sen z powiek? Gdzie są te elementy, które są kluczowe dla Twojego klienta? A następnie zapamiętaj. Na różnych poziomach organizacji ludzie mają różne wyzwania i zwracają uwagę na różne elementy Twojego rozwiązania. To tak zwane B I S, Business Issue Selling. To cała świadomość tego, w jaki sposób konstruować ofertę po to, aby pokazywać i dobrze w niej adresować wyzwania strategiczne naszych klientów, wyzwania biznesowe, jak również wyzwania funkcjonalne poszczególnych decydentów. To cała świadomość, w którym umiemy dobrze, buduj-, budując ofertę, zadbać, aby każdy z decydentów zaangażowanych w proces podejmowania decyzji znalazł tam coś dla siebie. Czy to trudne? Tak, bo to wymaga rozebrania naszej oferty na czynniki pierwsze, ale przede wszystkim zrozumienia całego modelu podejmowania decyzji po stronie klienta i wszystkich potrzeb osób uwarunkowanych w cały proces zakupu. Czy da się to zrobić? Tak. Potrzebujesz do tego oczywiście metodologii, pewnych formularzy, które pozwolą Ci to wszystko dobrze opisać, ale przede wszystkim wymagane jest zrozumienie, że ludzie kupują to, co spełnia ich potrzeby biznesowe, a potrzeby biznesowe to to, z czego są rozliczani. A zatem, żeby dobrze rozumieć model decyzyjny, zadaj sobie zawsze to samo pytanie. Co Twojemu klientowi spędza sen z powiek? A następnie adresuj to w swojej ofercie.